Drodzy krytycy lefebrystów, tu można mówić tylko z żalem i bólem, bo dzieje się krzywda. Krzywda się dzieje tym, którzy są najbardziej posądzani o to, że krzywdę innym wyrządzają. Gdzie się podziała ta otwartość, którą macie wobec innowierców? Skąd tyle zacietrzewienia wobec tradycjonalistów? Oni są w mniejszości. Jeśli popełniają błędy, odrzucają sobór i tak dalej, to zostali do tego sprowokowani przez niesłuszne oskarżenia tych, co się fałszywie na sobór powoływali i powołują. No niestety, dzisiaj wytworzyła się grupa ludzi, którzy już nie widzą źródeł tak zwanych reform liturgicznych, którzy szczerze w nie wierzą, bo im tak mówili biskupi, ich przełożeni, proboszczowie, ich nauczyciele i mentorzy. Ja nie mam do nich pretensji, bo wielu z nich to bardzo dobrzy ludzie, którzy po prostu ufają Kościołowi i jego przedstawicielom. No ale pontyfikat Benedykta XVI pozwolił między innymi mi osobiście i wielu innym młodym ludziom dostrzec, że tu nastąpiło pewne brzemienne w skutkach przekłamanie. Krzywdzące więc były takie głosy krytykujące tradycjonalistów, bo to nie oni zaczęli. To oni zostali pierwej oskarżeni przez zwolenników zmian o niezrozumienie, o powierzchowność i formalizm. I w wyniku tej krzywdzącej oceny wprowadzono wiele reform liturgicznych po soborze, bo pochopnie i krzywdząco uznano tradycyjne formy, w tym liturgiczne, za niezrozumiałe i przeżyte. Pochopnie zastąpiono je nowymi, rzekomo zrozumiałymi dla współczesnego człowieka, ale zwykła ludzka uczciwość wymaga wycofania się ze zmian, które oparte były na niesłusznej ocenie, które skrzywdziły wielu.
Popatrzmy się, jak to wyglądało w Kościele. Od pewnego czasu nasiliła się w nim taka tendencja do konstruowania nowych form i zasad, żeby były bardziej zrozumiałe dla współczesnego człowieka niż te stare. Żeby przeżywał i rozumiał. Sugerowano więc, że ten, co był przywiązany do poprzednich, nie przeżywał i nie rozumiał. Nie? A kiedy ktoś starał się bronić starszych form w związku z niesłusznym ich zapomnieniem, to słyszał w odpowiedzi, że nie liczy się forma, ale treść, że najważniejsze to, co w sercu. No tak słyszał, no tak wielu, szczerze, nie wiem, taką nielogiczną argumentacją się posługiwało. Bo gdybyśmy konsekwentnie stosowali tą zasadę, że nie liczy się forma, ale treść, że najważniejsze to, co w sercu, to przecież wtedy, popatrzmy się uważnie, nie zmienialibyśmy zastanych form mszy świętej i pobożności, nie? No bo forma się nie liczy, nie? Wtedy poprzestalibyśmy na trosce o właściwe ich przeżycie, o zrozumienie, o nadanie im, co już podkreślaliśmy, właściwego znaczenia. No ale kto powiedział, nie? Zastanówmy się, że te stare formy były niezrozumiałe. No właśnie. Nikt nam nie dał prawa do oceny wnętrz ludzi. Dlatego też zmiany, które wynikły z nieuprawnionej, a przez to błędnej oceny, trzeba wycofać. Trzeba zrehabilitować tych, których skrzywdzono. Oni później, jeśli wpadli w błąd, to w wyniku krzywdy. Oni są w mniejszości. No bo jeśli ktoś rzeczywiście by nie rozumiał, to lepiej by było mu się po prostu nauczyć, zrozumieć, podjąć wysiłek, metanoiczną przemianę, taką, jakiej wymaga Kościół, wiara katolicka. Chrystus, który mówi, żeby się zaprzeć samego siebie, żeby iść za Nim. Zastanówmy się teraz nad pojęciem człowieka współczesnego. Kto to jest? No właśnie. Jakaś grupa ludzi mogła nie rozumieć, no ale inna mogła rozumieć, przeżywać.
A nawet gdyby nie rozumiała, to nie znaczy, że trzeba ciągle zmieniać formy pobożności, przystosowywać je do jakiejś grupy, która nam się wydaje całym światem. Jakaś grupa, nie cały świat, jakaś grupa mogła nie rozumieć, a nie wszyscy, nie? I myśmy tą grupę uznali za cały świat, trzeba wszystkich innych zmienić. No bo formy przystosowane do jednych ludzi nie będą pasowały drugim. I tak będziemy wymyślać, zmieniać, aż w końcu utracimy treść. I paradoksalnie to ci, co niesłusznie widzieli w obrońcach starych zwyczajów formalistów, sami przyczynią się do urzeczywistnienia swojej diagnozy, ale na własnym przykładzie. Tym bardziej, że ów duch czasu, nowość, postęp, mentalność nowoczesna nie niesie sam w sobie żadnej stałej wartości. Jeśli więc traktujemy go jak wartość samą w sobie, to jesteśmy bezbronni wobec tych treści, również złych, sprzecznych z naszą wiarą, które akurat są na czasie. Jeśli mówimy, że utrzymanie jakiegoś zwyczaju jest antyświadectwem, bo jest on niezrozumiały przez współczesnych, jeśli znosimy elementy tradycji, pewne formy pobożności, bo się wydają ludziom śmieszne, jeśli znosimy zakazy zabaw w piątek, bo się współczesnym to niewygodne wydaje, to wywracamy do góry nogami właściwą relację między świętym i świeckim. Zgodnie z tym rozumowaniem musielibyśmy przecież odrzucić instytucjonalność Kościoła, bo współczesnym się ona nie podoba, znieść przykazanie przynajmniej szóste i tak dalej. To jest oczywiście absurd w ustach wyznawców danej religii, bo jeśli rzeczywiście kochają, wierzą, to religia jest dla nich najważniejsza. Do niej starają się przystosować swą codzienność, a nie na odwrót. Jak rezygnujemy z koniecznego do tego wysiłku, metanoi, w której to my musimy siebie i świat przystosować, Jeśli rezygnujemy z tego na rzecz wygodnego przystosowania religii do świata, to co to za wiara? Co to za miłość? Ta przecież gotowa jest na takie wyrzeczenia. No a nam się małych rzeczy nie chce, albo zapominamy, że nasze dzieci, podwładni, tego wysiłku muszą się nauczyć, więc nie można im odbierać podobnych zwyczajów. W ten sposób zatraca się tożsamość Ewangelii, tożsamość katolickiej wiary, której sens możemy odczytać dzięki przekazowi między osobami znaczącego multisensorycznego systemu, którego trzon zawarty jest we mszy świętej. No i w tradycji. No bo jak już wiemy, litery i słowa nic nie znaczą bez osób, które ich używają i bez rzeczywistości, do której odsyłają, stanowiącej splot pozawerbalnych znaków. Nie można również, jest kolejna sprawa, nie można boskiej sprawy poddawać ludzkim gdybaniom, cóż jest bardziej pierwotne, bo z tego wynikła też liturgiczna reforma z dyskusji, która forma bardziej pierwotna. Tak się też przekłócają niektórzy zwolennicy takiej czy innej formy. Tym bardziej, że te gdybania opierają się o założenia tak zmienne i niepewne, zależne od intelektualnych mód, czy to na ewolucjonizm, czy to na funkcjonalizm, czy to na inny izm. Najbardziej dziwi jednak to, iż to, z czego wyrosło tylu świętych, nagle okazuje się złe i nieaktualne. Lepsze nam się zdają nasze chwilowo modne, chwilowo aktualne rekonstrukcje. Czyż nie lepiej zawierzyć formom, które są zachowywane przez wzgląd na swoją pomocność w wychowywaniu tylu świętych? Tradycja polega na zachowywaniu pewnych form przez wzgląd na dostrzeżoną i sprawdzoną przez więcej niż jedno pokolenie wartość. Bo nigdy nie było tak, Że formy się specjalnie konstruowało według ludzkich upodobań, tylko one same rosły. Do czasu. I właśnie przed ów czas, w którym zaczęto po ludzku, po światowemu konstruować liturgię niczym wieżę Babel, trzeba się zacofać. Nie, nie mam tu na myśli Vaticanum Secundum i Novus Ordo Missae, ponieważ nie zawierają one zerwania z tradycją, jak wierzę, a wierzę, bo wierzę Kościołowi. Zerwaniem tym były natomiast eksperymenty występujące już na długo przed soborem, a później przedstawiane mylnie jako jego zalecenia, czyli zagubienie orientacji ku wschodowi, odsunięcie krzyża na bok, usuwanie łaciny, przegadanie, usuwanie balasek, czy wysunięcie ołtarza i odwrócenie się kapłana do ludu i tak dalej. Wszystkie te działania wyrosły z niesłusznego, nieuprawnionego uznania, że ludzie współcześni nie rozumieją, dlatego trzeba zmienić. Opierały się na interpretacji socjofunkcjonalistycznej, antropocentrycznej, antyrytualistycznej, która aktualnie była modna. No ale modna tylko w jakimś kręgu ludzi, których upodobania rozciągnięto bezzasadnie na wszystkich ludzi współczesnych. Przecież większość ludzi musiała się dopiero uczyć i do tej pory się nie nauczyła, bo nowe formy liturgiczne stały się jeszcze mniej zrozumiałe, mimo tego, iż przetłumaczono na języki. Bo czasem więcej znaczą gesty niż słowa dla człowieka, łatwiej mu je odczytać. Jak to Romano Guardini w jednym ze swoich listów pisał, że ludzie już samym oglądaniem czynności liturgicznych uczestniczyli w nich i je przeżywali, rozumieli, mimo iż nie rozumieli języka, który był do nich używany, iż często nie słyszeli słów. Jakże to jest ważne. W związku z powyższą interpretacją zagubiono hierarchię celów.
Bo przecież w rzeczywistości ważniejsze jest wspólne skierowanie się ku Bogu niż do siebie. Tym bardziej, że wspólny cel, skierowanie ku wschodzącemu słońcu razem z wspólnotami gromadzącymi się i 1000 lat temu, i prawie 2000 lat temu, i na drugim końcu świata, może łączyć bardziej niż patrzenie się na siebie w ramach danej wspólnoty. Muszę tu zaznaczyć, że to, co powyżej przedstawiłem, to nie jest zwyczajna krytyka takiej, a nie innej formy, czy to postępowców tak zwanych. Nie, nie, nie o to mi chodzi, bo oni to są dobrzy ludzie bardzo często. Szczerze pragnący robić tak, jak Pan Jezus chce. Tylko urodzili się w takim świecie, zafascynowali się takim, a nie innym autorytetem, który takie formy im przedstawił. I to się ceni, że oni ufają Kościołowi. Tylko że jesteśmy ludźmi, nie? Jeden się dowie o tym, drugi się dowie o czymś innym. I to nie jest tak, że każdy ma objawioną całą prawdę. Tradycjonaliści się dowiedzieli o tym i muszą przekazać tą wiedzę, nie? Tamci się dowiedzieli o czym innym. Zwracają uwagę na to, żeby przeżywać i owszem, to jest ważne. Ale to się nie wyklucza z tradycją i z formą. Więc to, co tu piszę, czy mówię, to jest krytyka. To, co tu mówię, to ponadto zwrócenie uwagi na to, że pewne zmiany wynikły z chęci odrzucenia tego, co zostało niesłusznie ocenione jako puste, przeżyte, powierzchowne i dlatego wymagające zmiany. Duch Święty czuwa nad Kościołem, ale tylko wtedy, gdy nie zrywamy z tym, nad czym i dawniej czuwał. Do tego więc, nad czym czuwał, co zostało niesłusznie porzucone, trzeba się zacofać i od tego wzrastać. Od tego, a nie od światowego, jak proponują wszelkiej maści reformatorzy liturgiczni, którzy jakiś rodzaj doświadczenia uznają za adekwatny dla wszystkich ludzi współczesnych, tymczasem gdy są one adekwatne tylko dla jakiejś grupki, w której modny jest jakiś tam pogląd.
Bo tak było w rzeczywistości. A więc od tego trzeba wzrastać, nad czym Duch Święty wcześniej czuwał, a nie od światowego. Bo to właśnie znaczą słowa Chrystusa, że Jego królestwo nie jest z tego świata. Nie, nie oznaczają one w żaden sposób, że religia się nie może mieszać do polityki, do mody i tak dalej, do sztuki. Wręcz przeciwnie. Oznaczają one, że religia nie z tego świata jest po to, by ten świat przemieniać i udoskonalać, by się do niego mieszać na całego. Nie z tego świata, nie przyszło tu na darmo, przyszło dla tego świata. Msza święta odsyła więc do niebios, które zstąpiły w Chrystusie w łono historii i zakorzeniły w niej wieczność. Natomiast do liturgii odsyłają znaki zapisane w codzienności, takie jak choćby uporządkowanie przestrzeni domowej, wioskowej, miejskiej, a nawet państwowej, czasu, pracy, ubioru, relacji międzyspołecznych, międzyludzkich oraz rytuały z tymi sferami związane. Na ich kształtowaniu ma polegać między innymi tak zwana aktywność liturgiczna wiernych. Niechże oni zapisują tą liturgię w codzienności przez tworzenie ołtarzyków, przez kształtowanie przestrzeni domowej, ubioru, relacji społecznych, hierarchii, które niejako symbolizują niebiosa poprzez symbolizowanie liturgii. Właśnie ten ołtarz taki dawny, jak to niektórzy mówią, przedsoborowy, chociaż to złe określenie, on dalej obowiązuje. Ten ołtarz tam, gdzie jest tabernakulum, jak przeprowadzimy badania, zrobimy takie podsumowanie, to może się okaże się, że ołtarzyki w domach w jakiś sposób starały się go naśladować. Ludzie sobie przypominali o obowiązkach, o wierze, o tym, że trzeba być dobrym dla ludzi, bo tak Pan Jezus chciał. Właśnie jak patrzyli na ten ołtarzyk w domu, który przypominał im ołtarz w kościele i tą całą atmosferę świętości, tajemniczości, która była związana z rytualną naturą mszy świętej. Pokazywaniem rytualną, czyli taką, która pokazuje ostateczny sens wszystkiego, bo taka jest istota rytuału. Rytuał, który jest pusty, to nie jest rytuał. Musimy to zaznaczyć.
Nie? Podtrzymywanie tradycji, tego, co się dostało od poprzednich pokoleń, wynika właśnie z tego, że to zapewnia nam najpewniejszy dostęp do początków, w których zapisany jest ów sens wszystkiego, początków, do których się rytuały odnoszą. No bo wierzymy przodkom wierze, bo są osobami, a nie martwymi źródłami czy literami i przekazują sobie przede wszystkim właściwe znaczenia. Sam zapis Pisma Świętego nam tego nie daje. Możemy utrzymać literki, ale kultura im nada przez bieg dziejów zupełnie inne znaczenie. Po to właśnie jest tradycja i zapisany w wielu zmysłach, nie tylko w słowach, w zapachach nawet, smachach, relacjach społecznych, zapisany w nich sens, przekazywany między osobami w relacji takiej żywej, tradycyjnej. Na tym polega tradycja. Wierzymy ponadto, jako katolicy, bośmy dostali od Chrystusa taką obietnicę. W końcu nie mamy wyjścia, bo w Pismo i Chrystusa wierzymy dlatego, że nam przodkowie je przekazali i zarekomendowali jako wartościowe, że nad tym przekazem czuwa Duch Święty. Wobec tego okazuje się, że praktyka zmieniania niezrozumiałych form na nowe, przystosowane do aktualnych mód, zamiast wysiłku, zaparcia się samego siebie, wychowywania samego siebie do ich zrozumienia, przeżycia i przyjęcia jako swoje, jest podkopaniem podstaw nie tylko szeroko rozumianej religijności, ale i konkretnych, charakterystycznych cech Kościoła katolickiego.